No tak półtora roku tam ma. Także godzina gdzieś tam 11 dopiero chyba zasnęło. Wszystkie
Strasznie jest, jak pada deszcz, od czasu do czasu nachodzą mnie takie myśli, że rano się budzę, deszcz pada, mówię, chłopie, co ty tutaj robisz? Już powinien spać w domu jeszcze ze 3 godziny, później się wyciągnąć, wstać, wypić kawkę i sobie poleżeć. Ale to 5 minut tylko. Później przechodzi. No i idzie się dalej.
Jest bardzo fajnie. Już dzisiaj wracam do domu.
Chodzi o formę fizyczną w skali od 1 do 10. Czuję się na 10.
To jakiś tytan, ja się czuję na 5.
W pielgrzymce dwie rzeczy mi się nie podobają. To, że się wcześniej wstaje i że się dużo chodzi. A reszta jest fajna.
Jak się idzie? Jakie są emocje?
Cudownie.
Cudownie, o proszę, jak pięknie.
Dzisiaj 30.
Dobrze, że kochasz mnie, Panie, trzymaj mnie mocno.